Cześć, cześć, cześć. Witam serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, na którym będziemy mówić i ćwiczyć. Będę pokazywać Wam, jak ja wykorzystuję masaż logopedyczny w moim gabinecie na moich pacjentach. Czyli można powiedzieć, że jest to testowane na pacjentach, również i na mnie. Oczywiście testowane bezpiecznie. Możecie zadać pytanie, czy masaż logopedyczny jest dla każdego. Myślę, że w większości tak, ponieważ masaż twarzy zawsze będzie wpływał korzystnie na twarz, na mięśnie, na oddychanie, na ukrwienie, na dotlenienie. Więc nie tylko pacjenci logopedyczni taki masaż mogą otrzymać. My same możemy też być swoimi pacjentkami i możemy też sobie ten masaż wykonywać w domu, aby po prostu wzmocnić swoje mięśnie i poprawić wygląd twarzy. Ale skupiamy się dzisiaj na pacjentach i na tym, żeby wzmocnić, przede wszystkim wzmocnić mięśnie, które często są wiotkie, czyli na przykład mięsień okrężny ust, mięśnie policzków, mięśnie czoła, albo są nadaktywne, czyli na przykład mięsień bródkowy. Nie będę dzisiaj zaglądać do środka jamy ustnej, tylko na zewnątrz, to znaczy dzisiaj zajmiemy się po prostu masażem zewnętrznym. Z tego względu, że masaż wewnętrzny wymaga dosyć szczegółowego omówienia i jest to temat na kolejne spotkanie. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego, właściwie jestem pewna, że skorzystacie z tej wiedzy i już na najbliższym spotkaniu z pacjentem będziecie mogły elementy tego masażu dodać do swoich codziennych czynności terapeutycznych i dzięki temu po prostu wzbogacicie terapię i też przyspieszycie jej efekt, no bo tak naprawdę o to nam chodzi, żeby efekt logopedyczny tej terapii był jak najszybszy i jak najtrwalszy. No dobra, no to zaczynamy. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać i słychać. Będziecie mogli później wpisać w komentarzu pytania. A teraz pozwólcie, że ja opowiem o tym z wyłączonymi komentarzami, ponieważ nie chcę się rozpraszać.
Też nie chcę, żeby ten webinar trwał zbyt długo, mamy na to około 30 minut, a wiedzy i treści jest dużo. Od czego dzisiaj zaczniemy? Tak jak wspomniałam, będziemy mówić o masażu logopedycznym zewnętrznym, czyli tak zwanym masażu manualnym twarzy, który będzie wpływał pozytywnie na obniżone napięcie mięśniowe, ale też na wzmożone napięcie mięśniowe. Ponieważ wiemy, że często jest tak, że dystrybucja napięcia jest nierównomierna, że gdzieś jest więcej, gdzieś jest mniej, żeby pacjent mógł funkcjonować. W związku z tym musimy wyczuć, gdzie jest za mało, gdzie jest za dużo, żeby odpowiednie działania zastosować. Jeżeli mówimy o pacjentach miofunkcjonalnych, to znaczy z zaburzonym torem oddechowym, czyli oddychaniem ustami, z zaburzoną pozycją spoczynkową języka, czyli ułożoną na dnie jamy ustnej bądź na zębach, z nieprawidłowym połykaniem, czyli połykaniem infantylnym, z wysuwaniem języka do przodu, to na pewno mamy do czynienia w większości z hipotonią, czyli w tym momencie będziemy raczej starali się te mięśnie wzmocnić, też język spionizować, tak ułożyć go wysoko w pozycji spoczynkowej, aby ta pozycja była prawidłowa. I do takiego masażu będziemy wykonywać energicznych ruchów pobudzających, dynamicznych, aby trochę jakby obudzić ciało. W przypadku zaś, jeżeli mamy napięcie wzmożone, to jest taka odwrotność. Będziemy raczej używać delikatnych ruchów, głębokich, powolnych, albo punktowego trzymania, tak jak w terapii manualnej, żeby to napięcie po prostu rozluźnić. Ja zaczynam najpierw od oględzin, <laughs> że tak powiem, ponieważ do masażu, jak do każdej rzeczy, mamy wskazania i przeciwwskazania. I żeby nie zrobić pacjentowi krzywdy, to lepiej sprawdzić, czy na przykład pacjent nie ma jakiejś blizny, czy no nie jest akurat chory, nie ma jakiejś infekcji, gorączki, z tego względu, że może się okazać, że rozniesiemy mu jeszcze infekcję bardziej po ciele.
Czy na przykład nie ma jakichś oparzeń, czy no nie wiem, nie ma jakiegoś problemu skórnego, dermatologicznego, który akurat jest w tym momencie taki intensywny, że możemy też jeszcze no, zamiast mu pomóc, to go jeszcze tam trochę rozbudzić i powiększyć. Więc najpierw zaczynamy od oględzin skóry, czy jesteśmy w stanie ten masaż wykonać. Jeżeli wszystko będzie już, że tak powiem, prawidłowe, warto też sprawdzić no jakby gotowość pacjenta, no bo jeżeli są pacjenci, którzy nie lubią masażu, którzy nie lubią dotyku i wtedy mamy no jakby pozamiatane, no bo nic z tym nie zrobimy i musimy najpierw zacząć go przyzwyczajać, czyli tak jakby odczulać tą niechęć do dotyku, przyzwyczajać go do dotyku naszej ręki. Masaż nie musi być tylko jakimś ugniataniem, które nam się kojarzy na przykład najczęściej, czy jakimś oklepywaniem. To też może być po prostu dotyk, to też może być zwykłe głaskanie, takie wyciszające w przypadku właśnie tej potrzeby rozluźnienia. To może być rozcieranie, to może być wibrowanie. Po prostu tych technik masażu jest sporo. To może być po prostu ocieranie, omiatanie, więc my musimy też no jakby patrzeć na pacjenta, na jego reakcję, czy to, co my wykonujemy, jest dla niego przyjemne, czy może nie. Od czego zaczynamy samo już działanie? Myślę, że tutaj szkół masażu jest wiele i każdy może powiedzieć trochę pod swoim kątem, od czego on zaczyna. Ja pracując z pacjentami w gabinecie na kozetce, zaczynam różnie. Czasami zaczynam od dołu, od brody, czasami od czoła. Jest to spowodowane tym właśnie, tą gotowością pacjenta i też tym, co akurat bardziej mi wydaje się potrzebujące, że tak powiem, tego dotyku. Ale na pewno patrząc na pacjenta, powinniśmy wykonać kilka tych elementów, żeby ten masaż był w miarę kompletny. Jeśli chodzi o masaż brody, no to ja zaczynam od mięśnia bródkowego, który najczęściej jest nadaktywny, jest wzmożony ze względu na to, że właśnie mamy do czynienia z niskim napięciem mięśnia okrężnego ust, z niedomykaniem warg, z hipotonią warg i ten mięsień trzeba rozluźnić. Więc spróbujcie robić to razem ze mną. Ja po prostu robię takie kółeczka, można powiedzieć ósemki, tutaj na samym czubku brody, gdzie właśnie jest położony mięsień bródkowy. Ponieważ jest to masaż rozluźniający, więc on nie musi być jakiś bardzo mocny. Ten dotyk może być delikatny, kilka razy i przechodzimy dalej. Często jest tak, że kąciki ust, warg u dzieci właśnie z tą hipotonią są opadające. W związku z tym próbujemy te kąciki podnosić. Ja do tego stosuję taki ruch podnoszący, który też trochę, można by powiedzieć, motywuje do uśmiechu. Można też przytrzymać, tak aby tutaj te mięśnie trochę ożywić. Tu już możemy troszeczkę mocniej zadziałać, głębiej, dynamiczniej. Kolejna okolica jest bardzo blisko, ponieważ dochodzimy do mięśnia okrężnego ust i tutaj ten mięsień zaczynam od takiego delikatnego pobudzania poprzez delikatny dotyk kółeczka, aż do mocniejszego. Ok. Na mięsień okrężny ust, czyli ten, który tutaj mamy dookoła, Taka stymulacja może wystarczyć. Natomiast mamy jeszcze tutaj ważny bardzo mięsień, dźwigacz wargi górnej i skrzydełek nosa. I ten mięsień musimy przeważnie też stymulować, jeżeli mamy do czynienia z krótką wargą, na przykład taką wargą, która się tak stoi sztywno i się nie chce domknąć, jest jakby za krótka w stosunku do wargi dolnej. No i wtedy musimy tutaj też zadziałać. Można to zrobić za pomocą palca wskazującego, rozcierając tą partię. Można robić wibracje, ponieważ te mięśnie tutaj okolicy szpary ust mają za zadanie i domknąć, tak, i też powodują, że możemy wykonać, ja to nazywam okienko, niektórzy mówią ramkę, czyli to ułożenie potrzebne oczywiście do głosek chociażby szumiących. Kolejna rzecz, którą bardzo też pilnuję, to są tutaj skrzydełka nosa, które rozcieram do góry. Popatrzcie, jak się rozetrze, mam nadzieję, że próbujecie razem ze mną, że jak rozcieramy, to od razu więcej powietrza dostaje się do naszego organizmu, czyli mamy szersze drogi oddechowe. I w przypadku nieprawidłowego toru oddechowego u dzieci, które albo u dorosłych, którzy mają przeważnie ten nos zatkany, bo mają na przykład chroniczny katar alergiczny bądź powiększony trzeci migdał, adenoid, który jest niewyleczony i który robi dużo problemów logopedycznych. Ten pobór tlenu, pobór powietrza jest ograniczony. Nos jest wówczas malutki, wąziutki. Skrzydełka są jakby takie delikatne, delikatnie zaokrąglone, po prostu wąskie. I my mamy za zadanie wtedy to rozszerzyć, rozciągnąć i tego powietrza pacjentowi dołożyć, dodać, pozwolić na więcej.
To jest bardzo fajne, naprawdę. Od razu aż się wszystko rozjaśnia w naszej głowie. No i tak w ten sposób przechodzimy też do masażu mięśni nosa. Tak, bo to już oczywiście zaczynamy od tego. Możemy też sobie stymulować czubek nosa i tutaj te mięśnie, które na tym czubku są. Ale tak naprawdę najważniejsze to są te mięśnie z boku, ponieważ one właśnie pomagają w rozszerzaniu dróg oddechowych. Oraz, uwaga, punkt, który mamy pomiędzy brwiami. I teraz popatrzcie, jak weźmiecie sobie palec w to miejsce i podniesiecie ten palec do góry. Weźcie głęboki wdech nosem. Sprawdźcie, co się zadzieje. Rozjaśnia się w głowie, tak, ponieważ tu mamy znowu więcej powietrza. A przy okazji sprawdźcie to też na sobie. Jeżeli sobie tak przytrzymamy ten mięsień, sprawdźcie, co się dzieje z językiem. On się unosi do podniebienia, czyli tam, gdzie ma być. Oczywiście ten punkt możemy masować w różny sposób, bo tutaj mamy też tą tak zwaną zmarszczkę lwią, więc to możemy też masować kółeczkami. Można później sobie też zatejpować, ale to nie na dzisiejszym spotkaniu. Natomiast tutaj sobie rozcieramy. Możemy też rozcierać w taki sposób, że kładziemy trzy palce, tak, próbuję te trzy, <laughs> i podnosimy też całe czoło do włosów, czyli tutaj do mięśnia, do czepca po prostu. Wówczas, podobnie jak i przy podnoszeniu tylko jednego punktu, rozszerza się przestrzeń w nosie, drogi oddechowe się powiększają i język też idzie do góry, czyli przykleja się do podniebienia. Także mamy naprawdę niesamowite kombo dla osób, które oddychają torem ustnym, bo mają zatkany nos. No i ten język u nich jest w pozycji nieprawidłowej, bo leży na dnie jamy ustnej. Dobra.
To tak, to mieliśmy to. Teraz czasami spotykamy się z bruksizmem. Znaczy nie wiem, czy czasami, może nawet i często. Więc w przypadku bruksizmu, no wiemy, że bruksizm to jest zaciskanie, czyli napięcie. W związku z tym tutaj te mięśnie, które są odpowiedzialne za zaciski żuchwy i szczęki, trzeba rozluźniać. To są przeważnie mięśnie jarzmowe, które mamy tutaj pod kością jarzmową. Tak, mamy dwa mięśnie jarzmowe, więc najlepiej jest włożyć sobie ten palec wskazujący pod tą kość i na przykład przytrzymać albo ściągnąć. Oczywiście to nie muszą być mocne ruchy, bo tutaj mamy do czynienia z rozluźnianiem. Ja to często też wkładam cztery palce i po prostu robię delikatne kółeczka. I wiem, że jest to bardzo relaksacyjne. Zaczynam aż tutaj od stawu skroniowo-żuchwowego. Tylko uwaga, tutaj może boleć pacjenta, jeżeli są napięcia, ale jest to bardzo relaksacyjne. Naprawdę mam pacjentkę jedną, która uwielbia i prosi mnie zawsze o ten masaż, bo jest to bardzo przyjemne, jeżeli rozluźniamy żuchwę. Mam nadzieję, że próbujecie. Tak. Można też oczywiście rozluźniać żuchwę jednym palcem, wkładając delikatnie palec w przestrzeń. Tutaj otwieramy buzię, żeby sprawdzić. I to jest przyczep mięśnia jarzmowego. Tutaj sobie właśnie delikatnie uciskam, masuję. Oczywiście ja robię to w taki sposób teraz, że tak powiem, na dwie ręce, ale jeżeli pacjent nam leży czy siedzi, no to zajmiemy się najpierw jedną stroną twarzy, potem drugą, bo przeważnie nie jest to możliwe, żeby się zająć tym jednocześnie. Ja po prostu tylko to pokazuję na sobie. Więc tak, tutaj mamy te mięśnie też już rozmasowane. I kolejna sprawa to jest na przykład taki dotyk, taki ruch, który ma spowodować uniesienie języka. I tu uwaga, bo to może być trochę przewrotne, tak można pomyśleć. Ten ruch, który zaraz wykonam, on jest wykonany prawidłowo, a działanie jego jest antagonistyczne. To znaczy, mówię o czymś takim.
Pocieram policzki w dół. I na tej zasadzie, ponieważ mięśnie działają antagonistycznie, mięsień języka będzie się cofał, czyli będzie ten język unosił. Spróbujcie. Macie to? Pamiętajcie właśnie, że mięśnie działają w różnych kierunkach i też na zasadzie antagonistycznej, więc czasami może to być dla nas jakby niezrozumiałe do końca, nie jesteśmy fizjoterapeutami, ale w wielu przypadkach właśnie to tak działa. Ok, więc to mamy tutaj też po to, żeby ten język unieść. Jeszcze do tego, żeby język unieść, możemy sobie położyć kciuk tutaj za kością żuchwową i przytrzymać. Popatrzcie też, język się w tym momencie unosi. Ja tak robię kilka takich powtórzeń. I też uczę dzieci takiego masażyka, tak, że dziecko ma sobie tutaj samo w domu trzymać, bo to przecież nic nie kosztuje, nie boli, a jest bardzo przydatne. Ok. Jeżeli jeszcze potrzebujemy wzmocnienia warg, zwłaszcza wargi górnej, to możemy wykonać taki ruch, który ja nazywam pierożkiem, ale to też się może nazywać w różny sposób, czyli po prostu biorę dwa palce, taki dzióbek i ugniatam. Można też zrobić to w ten sposób. I w tym momencie ukrwienie, odżywienie tego miejsca jest większe i też wzmacniają się te partie mięśni, które są nam potrzebne.